Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa we wtorek dziesiątego grudnia. Zapraszam na Jawor Express. Szczakowa w ostatnich miesiącach przechodzi widoczne zmiany, które cieszą mieszkańców. Dzięki prowadzonym inwestycjom ta część Jaworzna nabiera nowego blasku, choć jak mówią sami mieszkańcy, wciąż jest wiele do zrobienia.
Bardzo jestem szczęśliwa, nie wyprowadzam się stąd nigdzie.
Zmiany tu są dobre, ale to będzie na chwilę tylko.
Będzie o wiele piękniej, jak tam będzie wykończone.
Jedną z najbardziej zauważalnych zmian jest modernizacja skweru przed dworcem kolejowym. To miejsce, które jeszcze niedawno straszyło zaniedbaniem, teraz zachęca do spędzania czasu na świeżym powietrzu.
No powiedzmy, że dawniej był ładniejszy.
Tak, naprawdę? To, pani, to jest pani zdanie?
Tak, bo ja już tu mieszkam całe życie. Wiem, były fajne krze, takie dróżka była z takimi różami, ławeczki, fontanna. Także było, no nie jest źle, bo nie mówię, że jest brzydko, tylko że no przedtem było trochę inaczej.
Zmiany tu są dobre, ale to będzie na chwilę tylko.
A czemu pan tak uważa?
No, proszę przyjść za miesiąc, dwa, trzy.
Zniszczone zostanie?
No może nie całkiem, no ale będzie wyglądało to okropnie.
Również poprawił się komfort pasażerów podróżujących komunikacją miejską. Obok dworca pojawiła się nowa wiata przystanku Szczakowa Dworzec P K P, która jest schronieniem na przykład w deszczowe dni. Kolejną ważną zmianą jest powstanie nowego klubu Senior Plus. Jego otwarcie zaplanowano na styczeń przyszłego roku.
Byłam tam dzisiaj, zaproszenie mam na drugiego stycznia na szesnastą, także będziemy mieć blisko, bo ja naprzeciw mieszkam.
To miejsce, w którym starsi mieszkańcy Szczakowej będą mogli aktywnie spędzić czas, uczestniczyć w spotkaniach czy w zajęciach rehabilitacyjno-ruchowych. W ostatnim czasie z krajobrazu tej dzielnicy znikły dwa stare pustostany, które od wielu lat nie były w żaden sposób wykorzystywane, a tylko stały i niszczały.
A to już powinno większość wyburzyć, bo to jest okropnie wygląda.
Burzą, ale to jeszcze jest wszystko mało. Niech pani przejdzie kawałek dalej, jakie domy te. Tu na górze już by się przydało, żeby tam wyremontowali. Tam dalej jest beznadziejny dom. Jak czegoś nie zrobią, no może akurat.
Ich zniknięcie otwiera nowe możliwości na zagospodarowanie tego terenu. Mowa tutaj o budynkach przy ulicy Jagiellońskiej i ulicy Kablowej. Choć zmiany te cieszą, to mieszkańcy podkreślają, że jest jeszcze wiele do modernizacji. Mowa tutaj o innych budynkach, w tym dworca kolejowego.
Na razie to jest zabytek klasy zerowej.
My możemy podpowiedzieć, kawiarnia na pewno. Jakaś bezalkoholowa, może jakieś potańcówki, może jakaś sala do tańca, bo przy okazji byłby to zarobek jakiś, nie?
Co jeszcze? No biblioteka na pewno, bo mamy tam jedną, no ale daleko. Tu na miejscu by był lepszy ruch. Więcej osób jest w centrum niż tam na uboczu mm, ulicy.
Są jednak tacy, którzy uważają, że już jest pięknie i nie wyobrażają sobie życia poza Szczakową, bo mieszkają tam od dziecka.
Nie warto wyjeżdżać tam do centrum, żeby tu się ucieszyć widokiem. I park piękny, i tam drzewka posadzone. No w ogóle jest super.
Betonowe oparcia w skwerze Świętej Teresy zmieniają swoje oblicze. Dzięki pracy członków wspólnoty Betlejem staje się on coraz bardziej urokliwym miejscem. Nad całością czuwa niezastąpiony ksiądz Mirosław Tosza.
Skwer Świętej Teresy w Dąbrowie Narodowej od początku listopada jest objęty pracami, które mają za zadanie okryć betonowe oparcia czymś kolorowym i pięknym. Oczywiście chodzi o mozaiki, które wykładane są we wzory odnoszące się zarówno do twórczości Hundertwassera, jak i życia Świętej Teresy. Pełna więc jest symboliki, a kolory wykładanych elementów dają temu miejscu nowy wygląd. Za postęp prac odpowiadają członkowie wspólnoty Betlejem z księdzem Mirosławem Toszą na czele. To właśnie oni tworzą elementy mozaiki i je przytwierdzają na instalacjach. Każdy element jest wykonany z materiałów z odzysku. Są to cegły czy dachówki, które są łamane, cięte czy szkliwione. Obecnie możemy zaobserwować, że zachodnia strona skweru została już wyłożona mozaiką. Jednak warunki pogodowe jakie są, takie są, więc i realizacja projektu dostała małą przerwę trwającą do wiosny. Wspólnota Betlejem planuje zakończyć pracę jeszcze w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego. Złoży się to idealnie ze stuleciem kanonizacji Świętej Teresy, patronki skweru.
Italo Disco wraca na rynek w Jaworznie, tym razem w zimowej odsłonie. siódmego grudnia odbyło się wyjątkowe Italo Winter Party, podczas którego włoska pizzeria znana z niesamowitej atmosfery i smaków Italii świętowała swoje urodziny.
Impreza przyciągnęła mieszkańców Jaworzna i okolic, którzy bawili się przy największych hitach Italo Disco oraz zimowych przebojach. Za oprawę muzyczną tego wyjątkowego wieczoru odpowiadali D J Enzo, D J Silent i D J Jacek. Każdy z nich wprowadził uczestników w klimat tanecznego szaleństwa, które trwało do późnych godzin wieczornych. Rynek wypełnił się energią, włoskim luzem i radością z tańca. Wszystko to przy akompaniamencie świateł i wyjątkowej atmosfery.
Przypomnijmy, że letnia edycja Italo Disco organizowana przez Ewelinę i Santo, właścicieli Matarello, cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Zimowa wersja wydarzenia pokazała, że mieszkańcy Jaworzna równie chętnie bawią się w chłodniejsze dni przy dźwiękach ciepłych, południowych rytmów.
Orkiestra Kameralna Archetti Atelier Kultury zaprosiła na świąteczne koncertowanie. W niedzielę ósmego grudnia na scenie Atelier Kultury przy ulicy Mickiewicza zabrzmiały utwory trzech znakomitych barokowych kompozytorów.
Przy takim doborze repertuaru nikogo nie zdziwiło to, że bilety wyprzedano co do jednego. Dla skrzypaczki Emilii Szłapy był to pierwszy koncert z orkiestrą Archetti. Wrażenia doskonałe, mówi ta młoda skrzypaczka. Jest świetna atmosfera, bardzo pięknie gramy. Zapraszamy na kolejne koncerty. Na scenie zabrzmiał też pięknie klawesyn stworzony w Anglii w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku. To efektowny, zdobiony instrument o mocnym brzmieniu. To instrument świetnie się sprawdzający nie tylko w grze solowej, ale także w grze kameralnej czy orkiestrowej, mówi klawesynista Daniel Strządała. Było to piękne, świąteczne koncertowanie. Nic z pewnością tak idealnie w nastrój świąteczny nie wprowadza, jak trafnie dobrana muzyka. Orkiestrze Archetti to szczególnie się powiodło. Nic to, że o Vivaldim z ironią mawiano, że to rudy ksiądz z niezamożnej rodziny, ale przecież nikt tak cudnie muzyki nie pisał.
dwadzieścia jeden procent firm nie dostrzega żadnych korzyści z wdrażania zrównoważonego rozwoju, a szesnaście procent nie umie takich wskazać. Wynika z badania Katar dla B A S F Polska. Organizacje, które takie działania mają w swojej strategii i je realizują, mają w tej kwestii odmienne zdanie. Poza ochroną środowiska wskazują na tak istotne kwestie jak korzyści wizerunkowe, ekonomiczne i szybszy rozwój firmy.
Zrównoważony rozwój jest nie tylko ważny dla biznesu, ale tak naprawdę powinien być dla każdego z nas ważny.
I tak naprawdę widzimy dzisiaj, że świat się zmienia, klimat się zmienia, my się zmieniamy, w związku z czym jest to nieodłączny element i powinniśmy traktować go priorytetowo. Oprócz tego, że jakby pozyskujemy klientów poprzez to, że klienci dostrzegają nasze rozwiązania na rzecz zrównoważonego rozwoju, widzimy również w niektórych sytuacjach korzyści finansowe poprzez inwestowanie w te rozwiązania, które nie tylko przyczynią się do redukcji śladu węglowego, ale też będziemy mieć zwrot kosztów w określonym czasie.
Widzimy, że coraz więcej firm jest zainteresowanych zrównoważonym rozwojem. Jest to częściowo związane z tym, że wiele firm jest coraz bardziej dojrzalszych w tym zakresie, ponieważ zmienia się też legislacja. W przypadku Solarisa podjęliśmy zobowiązanie, że do dwa tysiące czterdziestego piątego roku zredukujemy nasze emisje netto do zera. W związku z tym cały czas dążymy do tego, żeby zwiększać udział aut zero i niskoemisyjnych w strukturze naszej sprzedaży. Ponadto wymieniliśmy flotę wózków widłowych na elektryczne, zainstalowaliśmy fotowoltaikę, żeby zwiększyć naszą niezależność energetyczną.
Zrównoważony rozwój w przypadku takiej firmy jak nasz to, to jest klucz do rozwijania tego biznesu, ponieważ my działamy w branży recyklingowej, czyli no, naszym surowcem do, do późniejszej produkcji jest odpad, który zbierzemy, więc zagospodarowanie wcześniejsze odpadu przez tych, którzy się ich pozbywają, jest bardzo ważne. Wszystkie spółki wchodzące w skład grupy Flukar są bardzo mocno między sobą powiązane, jeśli chodzi o wykorzystanie swoich półproduktów i produktów do wewnętrznych, dalszych wewnętrznych procesów, co jest takim działaniem na wewnętrzną korzyść spółki, jeśli chodzi o dbanie o zrównoważony rozwój.
Widzę po naszych pracownikach, że ludzie bardzo dobrze roz-, rozumieją to, że jesteśmy firmą chemiczną, działamy w środowisku jakimś, działamy, więc musimy dbać o to środowisko tej społeczności lokalnej, jak i środowisko wokół siebie również. Przede wszystkim korzystamy z odnawialnej energii w stu procentach. Mamy własną fotowoltaikę. E, oczyszczamy powietrze systemami takimi węglowymi, które oczyszczają powietrze w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Recyklingujemy odpady, na przykład etykietka ma tak zwaną folię od spodu. Oddajemy tą folię i, i tego się zbiera w dziesiątki tonach w ciągu rocznym, prawda? Ona jest z powrotem przetra-, przetwarzana i wraca do nas.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia już jutro.